No dobra, był czas na słowa, teraz czas zamienić słowa w czyny. Zapraszamy chłopaki, zapraszamy dziewczyny. 3, 2, 1, go! Siemana z rana, nie regulujcie odbiorników. Witamy fitnessiaków i nocnych harcowników. Zaraz wyjdzie na jaw, to się wczoraj żytnie najadł. Jak miś jogin walnął w centrum Sirsasani Pindasana. Komu pika wana wala? Proszę bardzo, łyczek wody w przerwie. Woda zdrowa i sił doda, ładujcie baterię. Czas na przerwę. 3, 2, 1, stop!
Tutaj nie ma wymówek, pot ma kapać z dupy. Ogień na tłoki, płyną potu potoki. Dajesz z siebie wszystko, niech zostaną zwłoki. Muzyka to dodatkowy kop.
3, 2, 1, stop!
3, 2, 1, stop!
3, 2, 1, go!
Tabata, dlatego co się znalazł, tarapata, dla brata. Rozpisany trening, nie ma bata, żeby z tym spasować i zrobić z siebie pizdę. Jak ostro przybrałeś, będziesz krytykował fitness. Wybrałem wysiłek zamiast pójście na łatwiznę.
Wykonajcie wszystkie ćwiczenia i bawcie się dobrze tak jak my. Pozdrawiamy.